Pa, on się rusza, pa, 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 kolano wchodzi. Ej, babka Laska się nie patrzyła, no nie, co to mała. Aaaa! Nie, chyba dzisiaj sobie taki depresyjny stan y, wkręcę.
A kogo?
Będę na kanapie leżał, użalał się nad sobą. Taką mam ochotę dzisiaj. Może chcecie pootwierać karty Pokémon ze mną? Mam tu box od widza, patrzcie, jeszcze zafoliowane, zobaczcie, zafoliowane. One są już niedostępne do kupienia, jeden kosztuje sześćset tysięcy, nie no, przesadziłem, kosztuje z klocka. Nie no, pierdolę, z pięćset może na razie kosztować, ale wartość wzrasta każdego dnia. Kolejny tutaj boksik, wszystko pozamykane, dużo się dzieje. Co tu jeszcze mam? Fajne mam rzeczy, fajne. No co, albumik, klasycznie, jak nie ma co robić, to zobaczcie, fajny albumik, Mistrzostwa Świata, zobaczcie, kogo mam.
Kogo typujesz? Na mistrzostwach?
Ja już zrobię, no Polska, Polska, Polska wygra. Polska wygra z finale, w finale z Brazylią.
Polska, też tak myślę, no.
Patrzcie.
Też, też tak myślę.
N'Golo Kante.
Chociaż też z Argentyną. Będzie wielkie starcie.
Mam super nalepki. Yy, mam Erika Gutierreza. A był kiedyś taki inny Gutierrez. Też bardzo mocny. A to są moje najlepsze nalepki, jakie mam. Yy, jest to Hans Alhoitz. Jest też Mati de Delict.
Zepsuć ciasta.
Jest Casemiro, a obok niego Piotr Zieliński, najlepszy pomocnik na świecie. Mam jeszcze Duszana Tadicia z Serbii i Fernando Muslerę, czyli jednego z bardziej utalentowanych bramkarzy. Jest to pierwszy bramkarz oczywiście urugwajskiej reprezentacji. Pa, on się rusza, pa, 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 kolano wchodzi tu, kurwa, jestem tutaj, kurwa, szybki, pa, jakie ma łapy szybkie, patrz. Agnieszka się patrzy jak na debila. A, nie wiem, co to M M A prawdziwe.
A jak to R P amerykańskie?
Zajebisty, tylko dostałem bana, stary, wyjebali mnie.
Co ty gadasz? Dlaczego? Bo po polsku gadałeś?
Ta, dostałem bana, bo zrobiłem sobie nową postać, nazwałem ją Logan Cappuccino, nie?
Aha.
Czyli tak samo jak tamtą.
No, no.
I gość napisał mi, że to jest trollowe nazwisko. Nie, ja chyba dzisiaj sobie taki depresyjny stan yy, wkręcę.
A kogo?
Będę na kanapie leżał, użalał się nad sobą. Taką mam ochotę dzisiaj. Fajna bluza, nie zapłacili za reklamę jak coś. Agnieszka też mi powiedziała, że byłem na solarium. Nie, nie byłem na solarium. Chodzę tylko w piątki, kurwa. Nie, nie byłem na solarium. Chłop mnie nasmarował jakimś, kurwa, olejkiem. I się ode mnie wszystko świeci. Ale wiecie co? Jak wchodzisz z domu, to słońce świeci, kurwa, i cię opala. No. I normalnie, kurwa, możesz być opalony. Tak, ja czasami powiem, że wychodzę, to mnie tam oślepi i akurat tak jest. Też byłem w górach niedawno, też mi troszkę fajnie oświeciło słonko, ale też może tak lampy działają. Ale naprawdę, Agnieszka też, jak wróciłem od fryzjera, to powiedziała, ty chyba byłeś na solarium. A ja mówię, nie, nie byłem na solarium, nie, nie byłem na solarium. Po prostu tak się dzieje, jak się wychodzi z domu i słońce na ciebie świeci.
Może masz jakieś korzenie latynoskie?
Tak, mój stary był latynosem. Znaczy był kiedyś w knajpie latynoskiej, dostał kasetę z taką z, Top Hits Latino, kurwa, dwa tysiące dziewięć i to słuchał cały dzień, kurwa, ja byłem mały wtedy, nie?
Aha.
I słuchałem tych latynoskich rytmów, zacząłem tak się bujać. No i kurwa, chyba o to wszystko w tym wszystkim chodzi. Twoja mama pochodzi z Peru?
No.
Czy jakiś dyskont odzieżowy, że tam robiła, czy co? Co ty pierdolisz jakiś Peru?
<laughs> Serio.
Co ty dupcysz? Pelcu to nie... A, bo ty masz nazwisko po ojcu, w sumie racja, to by się zgadzała.
Tata był, był Niemcem.
Nie no, mój tata był... jest Polakiem. Mama też. Mama jest ze wsi, tata jest tutaj z miasta.
Więc jestem, naj, naj, można powiedzieć, genetycznie jestem perfekcyjny. Mam wiejs, wiejską siłę i miejską wiedzę, która w połączeniu tworzy mnie. To jest prawda. Bo wiecie, jakbym miał rodziców, wiadomo, każdy nie wybiera się rodziców, ale właśnie jak masz z różnych jakby środowisk, no to przeplatają się super cechy, nie? Bo jak masz z jednego środowiska, no to nie wy, nie, nie wyk... ciężko będzie wykreować nowe cechy, tak? Oczywiście nie jest to niemożliwe, bo możesz poznać potem, późno pojechać na wieś, kurwa, i tam, ale, ale można powiedzieć, wieś, miasto połączone ze sobą tworzą perfekcję. A nos masz po kim? Yy, po dziadku, po dziadku mam nos. Yy, pokolenia dwa temu był właśnie taki gość z dużym nosem i to był właśnie albo dzia- po dziadku od strony mamy, albo po pradziadku, coś takiego. Coś takiego, bo ale u mnie w rodzinie nie ma takiego dużego nosa, tylko ja mam taki. Może przez to, że za dzieciaka, jak mi się nudziło w klasie, to robiłem tak i wsadzałem i robiłem jeszcze tak. I może go rozciągłem, kurwa. Możliwe, że tak jest. Więc sobie tak siedziałem w klasie i babka laska się patrzyła i no nie, co to mała. I tak se strzelałem. I może on się rozciągnął, kurwa. Nie wiem. No nie mam z tym problemu. Powiem, że cipki wybierają nos, nie? Agnieszka słucha, ale powiem ci, że...
Im większy nos, to też większa wiedza, większy tam sprzęcik.
No. No. Tak. No one lubią tak. One tak lubią, nie? Wylizać nos tak.
Albo lubię siadać na nos.
Cześć Aga, co tam? Kiedy obiad? Dobra, to będę jadł ziemniaki za chwilę.
<laughs>
<laughs> Tak, tak, tak. Tak, teraz jem. No. Wódki się napijem jak pójdzie. Bo wychodzi za chwilę. No. Będę wódkę pił. No, wyjebane. Konia zwalę. <laughs> No i fajnie.
Jest no not November, stary, nie możesz.
No nad November, to wąsy zapuściłem, kurwa, wystarczy. Kurwa, wąsy zapuszczaj, nie ruchaj, nie wal konia, kurwa, ja pierdolę. Co ja mam w tym listopadzie robić? Ale mi w biodrze strzeliło, zajebiście, czyli puszcza mnie.
Też mi się nic nie chce.
Co myślisz o słowach Majewskiego, że jesteś jego marzeniem co do walki na Fame M
Teraz przez weekend ma być chyba ładnie.
Bardzo mi z tego powodu.
M A? Oczywiście wiem, że do oktagonu nie chcesz wchodzić.
Ile mam właściwie tak lat? To znaczy tak, fizycznie no mam trzydzieści lat, tak? Ale mentalnie wydaje mi się, że mogę być jednocześnie dzieckiem, jednocześnie starym yy, filozofem, który ma setki tysięcy lat. No ciężko to stwierdzić, ciężko to stwierdzić, no. Czuję się na takie trzydzieści, ale wydaje mi się, że jestem mieszanką, mm, wiesz, wielu wizji, kurwa. <laughs> Jestem gotowy cały czas, wiesz o co chodzi? Gotowy na walkę, gotowy, wiesz, na kurwa różne akcje. Wiesz o co chodzi? Zacznij coś grać, kurwa. Wilku cztery dwa zero. Naćpany, najarany, siedzisz, kurwa, tam. Oczy masz takie, kurwa, zaraz gastro zjesz. Idź, chłopie, ogarnij się, ogarnij się.
Tuba opala.
Ja sobie normalnie tutaj siedzę i gadam, typie, nie? A ty się ocknij, kurwa, weź, weź się róż, jakiś sport pouprawia, a nie pierdolisz na tym czacie. Na solarium był drugi, no nie byłem na solarium! Kurwa! A dlaczego nikt nie mówi, że mam nowe zęby? Bo kurwa są żółte w tym świetle. To jest właśnie internet, stary. Kiedyś miałem takie światło, że miałem fuj białe zęby i ludzie pisali mi, że zęby zrobiłem, albo nos. Kurwa, parę z platynów zrobił zęby. <laughs> Ja pierdolę, jak ja co chwilę czekoladę wpierdalam.
Odjebało ci.
Odjeba, i odjebało mi.
Ale potem wkręcałem, wkręcałem ludzi, że mam nowe zęby albo operowany nos. Nie, nie byłem na solarium, po prostu tak światło bije. Ile aktualnie na klatę? Ostatnio robiłem z dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt sobie seryjki, nie robię już rekordów, nie robię już rekordów. Robię sobie seryjkę, robię na przykład sobie wyciskanie, potem rzut taką piłką, yy, chest balla se robię, podciąganie robię i potem zmiana. I robię tylko takie trzydzieści minut trwa i spierdalam. Nie, nie była przed treningówki, nie, nie jestem naćpanym mefedronem i tak tam, tylko piłem przed chwilą kawusie, piłem przed chwilą kawusie.
Nie, dla mnie jest okej kadra, no ten Jędrzejczyk to chyba takie największe zaskoczenie, no bo rzeczywiście w Legii grał, a moim zdaniem mógł tak na przykład z Legii Nawrockiego powołać. Młodszy, a, a myślę, że umie umiejętnościami nie, nie odbiega.
Na przykład.
Dziwne. A Klich to Klich to chyba nie grał ostatnio za bardzo w tym Leeds.
<laughs> Dzięki. Dziękuję, Mysia. Tak jedzą właśnie zawodnicy M M A. Kiełbasa, a czy co ja pierdolę, kiełbasa jest to oczywiście trzy. Ta sałatka, ziemniaki. Patrz kurwa, jakim jestem kotem. Patrz kurwa, jaka blu-, jak ta bluza, o kurwa, wyjebie za chwilę. Patrz tak jak wygląda. Nie, to to moje najważniejsze, wiesz, jajecznica dzisiaj była jedzona. Ja właśnie bym we wszystko pograł, ale w sumie to bym też nic nie pograł.
O. Możemy sobie posiedzieć, pogadać po prostu. Jakiś podkaścik zrobić.
Ta, posiedzieć, pogadać, właśnie, spotkać się.
Jak za starych czasów.
Jak za starych fajnych czasów na jakąś kurwę zadzwonić, może potem Liga Legend. Rybka pycha. Emil, cię lubisz jeść rybkę? Ja powiem wam teraz troszkę mniej jem. Częstotliwość jedzenia mi się zmieniła. No, mam osiemdziesiąt jeden kilogramów już, kochani. To wiem, gdzie mogę wystartować niebawem. No.
Później ten... Z tego triatlonu chyba do Fame M M A poszedł. Jak on się nazywa?
Ta. I właśnie wol-, zwolniło się miejsce, ja na niego miejsce wchodzę.
Myślisz, że dałbyś radę? czterysta kilometrów przebiec?
Kurwa, pewnie. A ja.
Idziesz do roboty. Potrenowałbyś dwa tygodnie.
Na pewno, na to. No pewnie, bez kitu.
Oh.
Czy taki nos pomaga w M M A? No pewnie, że pomaga, pewnie. O szczękościsku, kurwa. Zawsze jak najem się mefedronu w domu, to właśnie chodzę tak. Macie tak? Nieźle, co? Bo to jest nawet, ja mam nawet dociętą twarz. Rozumiesz? Ja jestem na takiej redukcji, że mam nawet dociętą twarz, stary. Ja myślę, że zdjął tu bluzę, to by od razu do mnie dzwonili. Ja w jakiś, z jakichś startów. Dlatego właśnie trenuję, dlatego właśnie streamuję w bluzie, żeby niczego nie pokazywać. Po cichutku. Ja mam, ja mam minus trzy procent fatu. Rozumiesz?
Mówiłeś, że nos masz po dziadku. Czy twój dziadek to nie przypadkiem Geppetto?
Ale twój stary to chyba Marcin Daniec, kurwa, bo takimi żartami <laughs> zajebistymi rzucasz. <laughs> Rozjebany. Łatwo. W tym internecie mógłbym być, kurwa, paletkarzem, tak piłkę odbijam. Aaaa! Kurwa! Ja będę siedział i dziękował za suby. To będzie dospermiony, docipiony dzień.
Tak, nie, tak naprawdę ten nos mam dlatego taki. Od dwudziestu lat trenuję kickboxing. Jestem trenerem kickboxingu. No i walczyłem z takim typem, no dwieście kilo ważył, miał dwa metry. No tupcamy się, wiesz o co chodzi, skoczył, kolano wsadził na nos, kurwa. I mi rozjebał ten nos. Ale historia nie jest, nie kończy się tak jak myślałeś, że miałem rozjebany nos. Chłop, kurwa, do dzisiaj nie ma rzepki. Rozjebał kolano. Po prostu. Ma kikuta ma. Zadupca tak. Rozumiesz? Ja może mam dzisiaj spuchnięty nos, ale on kurwa już nigdy nikogo nie kopnie. Potwierdza Kapel. Kapel był na tym treningu nawet. dwieście kilogramów podskoczył. Kurwa! To widać, że ty w gry nie grasz. Dobra, koniec tych chujowych żartów. Zgrzałem się. Będę teraz siedział, odpoczywał. Nie mam planów na dzisiaj. Życie mi się posypało. Jeszcze dam dupy Cisowiance, kurwa, Tymbarkowi i będzie zajebiście. Tak czy siak. Tak czy siak, kochani. Jest szansa, żeby na amerykański y, Twitch się wbić. Ja wiem, że brzmię jak odklejony chłop, bo nim kurwa jestem, ale wchodzę, robię dobrą bekę z jednym streamerem z Ameryki, z jednym, tylko nie wiem jak zobaczą, albo pójdzie jakiś shot i wchodzę. I będę tym dziwnym typem z Polski, co gra kurwa na Pixelu. I od kopa, tak to widzę, tak to widzę, tak sobie wy... wyobrażam. Witam Xolaniec, jak tam? Naruchałeś kaski na widzach? Oskubałeś gąski? Y, co to za poważny anglojęzyczny streamer? <laughs> It's only me, to tylko parę z platynów. Ale jeszcze, jeszcze po polsku będę gadał. Yy, yy, no zobaczymy, czy się uda, no. O, War, Warcraft, niedługo będzie dawanie dupy World of Warcraft. No, Blizzard do mnie się odezwał. No. Czy wezmę walkę z Mini Mike'iem? Wiesz, Mini Mike to jest mój klubowy kolega, kurwa. Jak ja to powiedziałem, ty klubowy kolega, jakbym kurwa był jakiś fighterem. Przemykamy się tam na sali, to nie, ja z ziomeczkami z sali nie walczę, ty. Ja często mijam ten sklepik z tymi mangami, tak zawsze jadę na hulajnożce albo na rowerku, tak zaglądam, tylko wstydzę się wejść. No bo patrzcie, jak ja wyglądam, wyglądam jak taki patus. Wejdę tam, a wszyscy będą, o nie, będzie nas bił, będzie nas wy wy wyzywał od mango zjebów, nie bij nas. A ja właśnie jestem jednym z nich, ale wygląd. Musiałbym sobie jakąś grzywkę zajebać czy coś. Zawsze tak zaglądam z utęsknieniem, ale no nie pasuje do środowiska. Czy będą napisy dla tych, co nie kapują English? No nie będzie, nie będzie. I w końcu się skończy to wyzywanie mnie za wygląd. Że nos nie taki, że łysy, że to, że zakole i amerykański Twitch nie będzie się tak do mnie odzywał. Będą normalnie fajnie mnie szanować. Kurwa.
No właśnie szukam po tym Steamie, ale to powiem ci, że nic nie wyszło fajnego.
Nuda jest totalne życie jest zjebane.
Listopad jest najgorszym miesiącem. No nie wiem, najwyżej jakieś coś albo LOL zostanie, no bo jak kurwa patrzę na te gry, no to jest tragedia.
Wyjebał cukier po tym kurwa
Fajne gry to w lutym wychodzą.
Pokemony wychodzą, Warzone, Warzone będzie dojebany, stary, kampanię ze snajperką.
A, Warzone, Warzone pogramy.
Spanie będzie u mnie na streamie dzisiaj, dzisiaj jest spanie. Ale faza, o, ja bym kurwa hejza przysma... Może w tej rybie był kurwa jakiś bagniak hejs, kurwa i mnie naćpała. Agula.
Oh fuck. Prąd kurwa nie ma, nuga kopie, nie? Pojebane gówno, stary. Kminiłeś kiedyś na tym?
O, w sumie.
A serce kurwa... A, nieważne. No serce też nie ma łaba, bije. A jak wysoko podciągacie skarpety? Bo ja na przykład mam tak, że jak byłem młody, to nie chciałem podciągnąć wysoko skarpet, bo mi się to kojarzyło z wieśniactwem, nie? Ale mój stary zawsze podciągał skarpety. Wydawało mi się, że stary tak wysoko podciąga skarpety, że on kurwa ma golf po szyję podciągnięty. <laughs> Ale... I nie wiem o co chodzi, ale potem zacząłem dorastać, nie? Zaczęły, wiesz, podobać mi się różne rzeczy. Inne, otworzyłem się na świat i zacząłem sam podnosić skarpety i na przykład dla mnie to jest normalna długość skarpety. Normalnie pociągnięte, ale mam takie Nike czerwone z takim paskiem, to potrafię mieć kurwa podkolanówki. I tak, tak, no, no są, te skarpetki są brudne, to są brudne. No są, oczywiście, że brudne. Tak jest. To ja nic nie ukrywam, ja jestem, wiesz, czysty gościu, wiesz o co chodzi. No mam brudne skarpety, kurwa, pokazałem brudne skarpety na live'ie, ja jebie, tylko tego nie szotujcie, kurwa, jestem pojebany. Ten Dragonus to na Grzegórzkach, tak, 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 tak. Jak coś to mogę podjechać na Dragonus, to sobie fotę pierdolniemy, dobra? Nie ma problemu, ja tam często jestem. Przychodzę, kupuję sobie karty. Roski, podjeżdżasz pod jakiś centrum jogi, kurwa, vanem. Zajeżdżasz, nie? Zajeżdżasz, dziewczyny się wpinają, firankę sobie uchylasz, czepotasz, kurwa, obczajasz se za firany, odjeżdżasz, wyjebane, kurwa, koń zwalony, za darmochę. Piękne życie, piękne życie, no ale niestety mam rodzinę i życie, kurwa, się wjebałem.
Leonid przesyła dziesięć złotych.
W ogóle ja, wiesz, kończę fryzjera, a mnie fryzjer tak.
Widzę, że jak moderator nie daje banego donata, to Parys ma piętnaście dioptrii wokół, jaki to secik, pokaż mi gościu, zapiszę sobie.
Co pan robi, nie? On robi tak. Co ty kurwa robisz? Takie rzeczy mi robił, nie? A on, a on mówi tak spokojnie, spokojnie, żeby brudka była bardziej <laughs> kurwa fajna. I mi zaczyna przytulać, nie? Zaczyna mnie się całować. Co ty kurwa robisz? Szarpie mnie w tym fryzjerze. Przejęły, nie? Kurwa, ciężko było. Bo zawsze jak byliśmy najebani, za mało lata, właśnie z wujkiem Klamą, i jak Klama widział ładne dziewczyny, to on robił tak. Często szczekał na baby. I było tak, że te niektóre kobiety odszczekiwały do niego normalnie i do nich zagadywał. Poważnie, no zresztą nie muszę chyba was utwierdzać w przekonaniu, że Klama szczekał na baby. Nawet nie muszę wam tego wmawiać. No bo to kurwa pasuje do tego typ, typa.
Kurwa mać, ale ja tam niedawno szedłem. Ile? Z dwa dni temu?
Tak, tak. I Klama na przykład szczekał na te baby i niektóre odpowiadały szczekaniem i już wiadomo, że można nawiązać jakąś kurwa współpracę z tą, że dziewczyną. Może jest Klama.
Cosplay I Show Speeda zrobili.
A babu tam stoi i szczeka, kurwa, chuj. A, o to ci chodziło, dobra, myślałem, że na czacie jest.